Dzień dobry, wybiła dziewiąta, to zaczynamy rolowanie na śniadanie. Dla mnie dzień dobry, dla Państwa nie wiem, być może dobry wieczór, bo, bo nie wiem, o której godzinie Państwo odtwarzacie to nagranie. W każdym bądź razie najważniejsza to chyba dzisiaj jest data, pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Witam w rolowaniu wykluczenia, które zazwyczaj prowadzi Agnieszka Parol, a dzisiaj gość specjalny, czyli Agnieszka Parol. Cześć Agnieszko.
Adam, jestem. Jestem. Dzień dobry, witam Państwa w rolu wykluczenia, ale no, z tej drugiej strony jestem, jak widzicie.
Okej. To co, może zaczniemy od tego, co zazwyczaj, żeby osoby z problemami wzroku miały komfort oglądania, więc audiodeskrypcja. Ja może zacznę, a ty skończysz.
Jasne?
Ekran jest podzielony w pionie na dwie połowy. Z lewej jestem ja, gość, niegdysiejszy, nie dzisiaj.
Tak. <laughs>
<laughs> Mam blond kręcone włosy, mam czerwoną bluzkę. Z prawej strony dzisiejszy gość, czyli Agnieszka Parol. Jesteś w coś, Aga, ubrana?
No wyjątkowo nie. Żartuję. <laughs> Żartuję, tak, tak. Dzisiaj mam żółtą bluzkę, a właściwie taki, taką wełnianą bluzkę z ściegiem warkoczowym, trzy takie warkocze mam. Mam ciemne włosy. No i za mną jest logo Roluj Wykluczenie, bo z reguły jest za mną ściana, natomiast dzisiaj, jak niektórzy mogą zobaczyć, jest właśnie samo logo. Zrobiłam sobie taki background, żeby było tak światowo.
Okej, a co masz na stopach?
Nie widać moich stóp i nie będę opowiadać, co, co noszę na, na stopach.
<laughs> Wiem.
Widać mnie, wiesz co, zresztą tak jak i ciebie widać, no nieco poniżej szyi, ale powyżej piersi widać nas, nasze głowy.
Okej, no ja, ja to się przyznam, że mam chińskie klapki, takie niebieskie za <laughs> dziewięć dziewięćdziesiąt.
Wiesz co, to ja mam chyba coś podobnego na nogach, tylko ja chyba tak drogocenne mam, bo ja płaciłam pewnie około trzydzieści złotych za te moje klapki, także ja jestem, ja jestem ta luksusowa.
O, okej. No dobra, no może zacznijmy, przejdźmy do sedna. Agnieszka, powiedz, skąd ty w ogóle wzięłaś pomysł na nagrywanie takich rozmów, które wykluczają, rolują wykluczenie?
No tak, ambicją moją jest to, żeby rolowały wykluczenie i rolowały stereotypy i też oswajały stereotypy, natomiast mm, No, moja przygoda z dostępnością cyfrową zaczęła się już parę lat temu, bo jestem w mojej pracy zawodowej administratorem stron internetowych i staram się je prowadzić właśnie w sposób dostępny. Natomiast no, ta świadomość, z czym wiąże się dostępność i świadomość różnorodności potrzeb użytkowników spowodowała, że w pewnym momencie hmm, chciałam zrobić coś więcej i um, uważam, że rolowanie wykluczenia jest możliwe wtedy, kiedy znamy potrzeby właściwie wszystkich nas. No i właśnie któregoś razu obudziłam się, stwierdziłam tak, teraz zacznę robić coś um, też dla siebie, myślę, bo trochę mam takie poczucie, że te moje działania, zresztą dzięki właśnie Wam mam jakby też pewność, że są przydatne i że dla wielu osób mają znaczenie, co mnie bardzo cieszy.
Hmm. Mają, mają, potwierdzam, ale zastanawiam się, zresztą to nie są tylko moje pytania, tu wiele osób się nad tym zastanawia, czy ty sama to wszystko ogarniasz?
No tak, właśnie ja, wiesz co, ja jestem człowiekiem orkiestrą, ale w związku z tym, że no mam sporo takich przyjaznych osób, to są pomocne, bo na przykład w tej chwili część osób wskazuje mi na przykład gości, których warto by było zaprosić.
Ktoś ci pomaga?
Oczywiście dostaję jakiś link, dostaję informację, wtedy staram się do moich gości niektórych trafić, ale początek, na przykład nazwa, no to tutaj moi rodzice, moja rodzina, przyjaciele byli mocno zaangażowani właśnie w rolowanie wykluczenia, bo początkowo był inny pomysł. I tak samo logo. Logo zostało utworzone, stworzone przez Huberta Romanowskiego i przez Anetę Zierkę, których serdecznie pozdrawiam. Mam wszystkie prawa już do, do tego logo, ale to oni są twórcami i też im bardzo serdecznie dziękuję. Jeszcze raz, tym razem publicznie.
To ja dołączam się do pozdrowień wszystkich Państwa. No ale generalnie widzę, że tak dużo rzeczy jednak robisz sama, czyli właśnie dobieranie gości, ogarnianie, ogarnianie tej strony technicznej Facebooka. Czy ty masz jakieś zawodowe przygotowanie do, do, do tego, co robisz? Jesteś, nie wiem, psychologiem albo informatykiem, bo grafikiem to już wiemy, że nie, ale a może dziennikarką?
Hmm. Wiesz co, no, ja myślę, że chyba y, y, największe przygotowanie to takie jest życiowe przygotowanie, bo niestety, e, mam nadzieję, że tego nie widać za bardzo, że ja nie mam przygotowania takiego zawodowego, stricte dziennikarskiego. Bardziej to wynika mm, z jakichś takich moich predyspozycji e, wewnętrznych, które pewnie zawsze miałam, a postanowiłam je w tej chwili odkryć i, i dlatego roluję. Natomiast, wiesz co, psychologiem no też nie jestem, inaczej. Chyba czy, po części pewnie każdy z nas jest psychologiem, ale wydaje mi się, że mm, odpowiedzią jest tutaj po prostu słuchanie drugiego człowieka i no i tyle.
Hmm. Wiesz co, to w takim razie powiedz mi, czy dzisiaj tej ściany nie widać słynnej, na której masz zazwyczaj logo, ale tak naprawdę czy za tą ścianą to coś się skrywa, nie wiem, jacuzzi, wielkie okno, z którego widać twoje prywatne pole golfowe?
Jasne. Basen. Słuchaj, basen, basen, mam, mam po prostu wielki basen, no pewnie, że tak, słuchaj, ja jestem, ja y, się śmieję, bo to jest y, wiele osób, domyślam się, do czego zmierzasz, wiele osób pyta mnie, czy ja zarabiam na rolowaniu. No więc wiesz co, ch, ch, zarabi- tak, zarabiam, bo ja się ubogacam, każda rozmowa mnie ubogaca i każda rozmowa jest dla mnie dużym wyzwaniem, dużą przyjemnością. To jeżeli mówimy o takie, powiedzmy, zarabianie, to tak, jak najbardziej. Natomiast jest to projekt typowo autorski, tak zwany bezkosztowy, dlatego też często słyszę, a słuchaj, nie tak jest światło, nie tak jest um, zrobione na przykład technicznie. Natomiast słuchajcie, gdybyście zobaczyli, na jakim sprzęcie ja do Was przemawiam i z jakiego sprzętu korzystam, to naprawdę, zresztą może to jest mój sukces, słuchaj, bo ja zupełnie inaczej wyglądam niż tutaj w tej kamerze, bo po prostu ona <laughs> to jest najtańszy z możliwych i ja po prostu wyglądam tutaj inaczej, nie jestem podobna do siebie, także z jednej strony jest to odpowiedź. Natomiast ja też współpracuję i właściwie mam takich przyjaciół, którzy tak samo jak ja, pomagają mi bezpłatnie, czyli na przykład mój, moja tłumaczka języka migowego, polskiego języka migowego, Maja Kamińska-Kołota, która zadziękuje, przychodzi mi migać. Także no właśnie, to są, to dobro wraca, także tak. <laughs> Ani ja nikomu nie płacę, ani, ani mi nikt nie płaci, także znaczy mówimy o, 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 tych, o, tych, o tych wymiernych korzyściach, w sensie mówimy o pieniądzach, także zresztą ja myślę, że zupełnie dobrze się z tym czuję, że ja sobie nie zaprzątam głowy pieniędzmi, po prostu to jest taka moja misja, takie moje dziecko i, no i dobrze mi z tym.
Mhm. Wiesz co, no świetnie to, to słyszeć, bo to nie jest często spotykana postawa. Więc co tobą kieruje? Taka empatia, tak? Chęć też szerzenia świadomości?
Wiesz co, z tą empatią to naprawdę są bardzo różne opinie na temat empatii, bo empatia, ona jest jakby podstawą dostępności czy ustawy dostępnościowej, tak żeby zrozumieć potrzeby człowieka, no to przede wszystkim trzeba go zrozumieć.
Natomiast wiesz, ja nie mam ambicji wejścia w buty człowieka, bo ja jestem w stanie sobie wyobrazić, co przeżywa, natomiast oceniać czy przyjmować perspektywę gości moich, to myślę, że po pierwsze nie mam takich ambicji, po drugie nie mam takich zapędów i nikt z nas tak naprawdę nie jest w stanie wczuć się w sytuację drugiej osoby, ale jest w stanie przynajmniej starać się ją zrozumieć, tą osobę, tą sytuację i mm, myślę, że to jest odpowiedź, to jest najważniejsze przy rolowaniu, że pokazuję historię ludzi i to, co oni przeżywają. Staram się nie, za dużo nie mówić, chociaż to też jest dla mnie dosyć duże wyzwanie, bo ja z natury <laughs> dużo mówię, jak wiesz. Ale to tutaj ci goście moi są najważniejsi i ich historie.
Okej, no rozumiem, że w te buty rzeczywiście ciężko wejść, bo nawet ja jak sobie pomyślę o rzeczach, których nie znam, to też bym nie umiała, także no tak masz rację, to jest taka rzecz naturalna, no ale taka chęć poznawania tych rzeczy nieznanych i, i próbowania o tym mówić, no to też nie jest cechą każdego człowieka i jeśli ty to masz, to no to to jest też godne podziwu, a
Wiesz co, ja czasami słyszę, że właśnie brak empatii, czyli to, że ja się <laughs> nie wczuwam, bo ostatnio taką miałam wymianę z moją bliską koleżanką, mówi, słuchaj, mówi, bo ja to bym nie wiedziała, jak rozmawiać z tymi wszystkimi gośćmi i tak by było mi ich szkoda. No więc słuchajcie, mnie się wydaje, że to jest też mm, główna y, może moja cecha. Ja nie kieruję się w ogóle w przypadku żadnej rozmowy na przykład litością. To jest w ogóle, to jest, to jest w ogóle ostatnia rzecz, o której ja bym myślała. Mnie interesuje człowiek. I mnie interesuje człowiek bez względu na to, czy on nie widzi, czy porusza się na wózku, czy może jest głuchy. To w ogóle kompletnie jakby dla mnie jest drugorzędna rzecz. Natomiast najważniejszą rzeczą jest dla mnie właśnie człowiek. Właśnie wiesz co, przesunęłam przed chwilą myszką, bo miałam przez całe nagranie taką łapkę, także ciekawa jestem, czy ta łapka będzie widoczna na nagraniu. No trudno, będę miała na nosie najwyżej łapkę.
<laughs> No powiemy, że mucha latała.
Mhm, dokładnie. <laughs>
Agnieszko, to w takim razie zapewne cieszy cię ta ustawa o dostępności i przeróżne wytyczne, które teraz są publikowane na temat różnorakiej dostępności. Co ty o tym sądzisz?
Wiesz co, ja głęboko wierzę w sens tej ustawy i to nie jest jakieś górnolotne y, mówienie pod publikę, tylko ja naprawdę wierzę w tą ustawę i wierzę, że ona ma sens i że wielu osobom ona mm, Poprawia bytowanie w, w świecie, zarówno tym wirtualnym, jak i w świecie realnym, no bo mówimy też o dostępności architektonicznej. Także tak jak mówię, ja i, i też czasami słyszę, czy to przypadkiem nie jest zbyt wielka poprawność polityczna. Właśnie audiodeskrypcja, czy, czy w ogóle dostępność. No więc ja głęboko wierzę, że nie, że to po prostu się dzieje dla ludzi i po to, żeby wszystkim nam żyło się lepiej, no i żebyśmy mieli równy dostęp do postępu technologii, no bo przecież wszyscy jesteśmy równi.
Dokładnie i wszyscy możemy być w jakimś sensie wykluczeni w, jed- w innym albo momencie naszego życia jakimś.
Wiesz co, Magdo, ja, ja, ci, ja ci powiem więcej, że mm, zaczynając e, rolować, ja myślałam głównie o dostępności cyfrowej. Natomiast jak zaczęłam się zastanawiać, to mm, nad tym e, moim projektem rolującym, to okazało się, że dostępność cyfrowa to jest jedno, ale tak naprawdę społecznie to w jakiejś mierze y, to wykluczenie dotyczy każdego z nas. I ja jestem zdania, że w różnych sferach życia, ale my jesteśmy wykluczeni. Każdy z nas. Albo był, albo jest. I, i uważam, że to rolowanie jest po prostu takim uniwersalnym projektem, bo, bo to jest tak naprawdę ja mówię do nas wszystkich. I zresztą też, nie wiem, być może ktoś też nas ogląda, kto się zastanawia nad tym, czy nie wystartować z jakimś projektem swoim. No więc ja mówię tak, jeżeli macie pomysł, to wiecie, w tej chwili wystarczy właśnie mieć jakiś pomysł i odpalić sobie stronę i ogląda was kilka tysięcy ludzi, tak jak w moim przypadku, co jest naprawdę dla mnie dużą radością. Mało tego, dzielicie się ze sobą, z, z, ze mną swoimi historiami. Ja co prawda mówię, ja nie mam ambicji bycia psychologiem, absolutnie nie, natomiast pokazywanie waszych historii, tak, to jak najbardziej mnie interesuje. Chciałabym to robić, bo wiesz, widzę, że mm, duża korzyść z tego dla nas wszystkich.
No, dokładnie, dla wszystkich. Mm. A gdybyś mogła dokończyć znany cytat, człowiek człowiekowi, to co byś tam dopisała?
Hmm. No na pewno nie wilkiem, <laughs> bo to, to, to już nie.
<laughs>
Ale wiesz co, myślę oparciem. Tak. Człowiek człowiekowi oparciem i można sobie dobudować tutaj dalsze, dalszą część zdania. Natomiast wydaje mi się, jeżeli my właśnie rozumiemy drugiego człowieka, to łatwiej jest mu pomagać.
No to prawda.
Albo przynajmniej nie kierować się stereotypami i po prostu przyjmować go takiego, jaki jest, nie oceniać.
Mhm. No koncepcja z oparciem y, też mi się spodobała. Powiem Ci, że <laughs> to ma sens i to y, się wiąże rzeczywiście z pomaganiem, z tym, że się czegoś dowiadujemy też.
Bardzo się cieszę.
Y,
Wiesz, ale do, dowiadujemy się nie tylko mm, o tych gościach, którzy u mnie występują, ale również myślę, że dowiadujemy się też dużo o, o sobie, bo ja roluję takie stereotypy i jakieś ogólnie przyjęte twierdzenia na temat czy to osób z niepełnosprawnością, czy w ogóle na temat różnych historii.
y,
I my też możemy zestawić to, co widzimy, z tym, co myślimy. I nawet jeżeli na chwilę się zatrzymamy, jeżeli na chwilę mamy taki przebłysk być może, że przecież tutaj nie widać wózka, tylko widać człowieka. Tutaj nie widać niepełnosprawności, tylko widać osobę, która żyje za ścianą. No to już jest dużo według mnie.
Dobrze, y, to co? Może chciałabyś jeszcze sama od siebie coś dodać naszym widzom?
Tak, zdecydowanie, bo ja nie przedstawiałam Ciebie, bo ty tak tajemniczo opowiedziałaś, no, no więc y, tą rozmowę prowadziła y, Magda Dudowicz. Magda Dudowicz była gościem jednego z odcinków Parol Zagięta na oślep do celu, także możecie sobie zobaczyć ten odcinek i na przykład zobaczyć, jak osoby, które nie widzą czy z dysfunkcją wzroku, rozpoznają kolory, bo tam e, prezentowałaś przecież ten przyrząd, dzięki którym widzisz kolory.
Tak, tester kolorów.
Tester kolorów, dokładnie.
No to co, ja również zachęcam do, do oglądania wszystkich filmów na stronie Roluj Wykluczenie. Na dzisiaj chyba się z Państwem pożegnamy.
Miało być dziesięć minut, ja już nie wiem, ile to, wiesz, nam ta rozmowa, chociaż to i tak jest jedna z krótszych rozmów, bo jakoś czas tutaj niewidoczny jest, no ale miejmy nadzieję, że, że tak, że, że
Życzę wszystkim, no ale chyba nasi widzowie się nie znudzili.
no.
Powiem... <laughs>
Miejmy taką nadzieję, słuchaj, lepiej mieć nadzieję, że się nie znudzili, niż że się znudzili.
Proszę Państwa, więc ewentualnie proszę komentujcie, jeśli się pogubiliście w tym, co my tu wyprawiamy, to proszę piszcie komentarze, Agnieszka Wam wszystko wytłumaczy. Jeżeli macie w ogóle jakieś pytania do Agnieszki, to piszcie, ona Wam odpowie. Moja rola już się kończy. Dzięki, Aga, że chciałaś się zamienić miejscami.
Bardzo mi było miło, słuchaj, i dziękuję, że się zgodziłaś właśnie tym razem mnie zrolować.
Dziękuję Ci. <laughs>
Wiesz, ja miałam trochę taką zagwozdkę, czy ja w ogóle jestem ciekawym tematem do rolowania, no ale okej, słuchaj, do odważnych świat należy. W końcu co tydzień się wystawiam na ocenę wszystkich, którzy chcą wejść na rolowanie, także Kolejna rozmowa.
E, tak, a poza tym pewnie parę mitów też obaliłyśmy, więc na pewno ta rozmowa była ciekawa dla naszych widzów. A cóż, na koniec chyba puścimy prima aprilisowe oko do wszystkich oglądających.
Zdecydowanie, tylko nie wiem, które, ja chyba tylko jednym właśnie jestem w stanie, puszczam oko właśnie, bo drugiego nie zamknę, także tylko tak.
<laughs> Ja udam.
<laughs> Ja już to zrobiłam, a ty, ty też.
<laughs>
<laughs>
Tak, mrugnęłam. Proszę Państwa, dziękujemy. Zapraszamy na środowe spotkanie, najbliższe i każde kolejne. Możecie też wstecz przeglądać wszystkie inne nagrania. Państwa gościem była dzisiaj Agnieszka Parol.
A prowadzącą Magda Dudowicz, także dziękuję serdecznie i życzymy Wam dobrego pierwszego kwietnia prima aprilisowego. Miejcie udany dzień.
Bye!